Witam wszystkich, mówi Zachajv, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play z gry FIFA czternaście Ultimate Team. Tak więc na początek, tak jak ostatnio, pokażę wam paczki, jakie otworzyłem pomiędzy tym a poprzednim odcinkiem. Tak więc oto one. Właśnie wygrałem Mistrzostwa Świata w trybie dla pojedynczego gracza. Otrzymałem za to sześć tysięcy coinsów i trzy paczki mundialowe. Mam nadzieję, że tym razem znajdę w nich coś, co naprawdę wzmocni mój skład. Tak więc zacznijmy otwieranie. Paczka numer jeden. Co się w niej kryje? I Weidenfeller! Ładnie, Roman Weidenfeller, dobry bramkarz. Piłkarz Borussii Dortmund. Jest też Rodriguez. No tutaj już jakiś słabsi zawodnicy. Velasquez, tak. I jeszcze jeden Williams. Go będzie trzeba sprzedać. Okej. Wykopy, kontuzje. No i rzadka karta kontraktów. Tak więc to wszystko idzie do klubu. Okej, jeszcze dwie paczki. Zobaczmy, co będzie w niej. Czas otworzyć drugą paczkę. Co będzie w niej? Czy będzie Messi? Czy będzie Ronaldo? A może nie? Torrado. Torrado. Raul Albiol. Super, środkowy obrońca, osiemdziesiąt. On się może akurat przydać. Borges, Usami, a Costa, no szkoda, że to nie jest Diego Costa, bardzo bym się wtedy ucieszył. Strój domowy Kostaryki. O, coś wspaniałego. Dobra. Czas otworzyć ostatnią paczkę. I oto ona, ostatnia paczka. Czy znajdę w niej to, na co czekam? Czy znajdę w niej gwiazdę światowego formatu? A może samych słabych piłkarzy? Cóż, przekonajmy się w końcu o tym. Otwórzmy ją. No, tak więc jednak to drugie. Trafiliśmy w niej samych słabych piłkarzy. Moreno siedemdziesiąt pięć. Chyba najlepszy. O, jeszcze, jeszcze jeden Fajzulin. Znakomita paczka, bardzo za nią dziękuję. Tak, i to były właśnie te paczki. Teraz mamy dwadzieścia cztery tysiące coinsów, no i otworzymy sobie jakąś paczkę też w tym normalnym trybie Ultimate Team. Kto wie, może teraz trafi się coś fajnego.
Zobaczymy. Bierzemy paczkę z tą standardową za siedem i pół tysiąca monet. Okej, oczywiście kupujemy. I zobaczymy. Diego Lopez? Ładnie. Ładnie, dobry bramkarz. Rezerwowy Realu Madryt, jest też Noboa. Floccari. Karty kontraktów, leczenie kontuzji, herb Ameryki, no i strój Malagi. Dobra, to zrobimy to tak. Usuniemy sobie strój Malagi na szybką sprzedaż. Herb tak samo. Te treningi oczywiście zostaną. Was sprzedam. Floccari, ty też nie jesteś potrzebny. Ty, co by z tobą zrobić? Wystawić cię na licytację, czy wziąć do klubu? A wyślę go do klubu, taki bramkarz zawsze mi się może przydać. Reszta też idzie do klubu. I już. Pięknie. Drugą paczkę kupimy sobie po pierwszym meczu, który dziś rozegramy. Ale na razie chciałbym... Gdzie jest ten Diego Lopez? Trzeba usunąć tego Renzinga. W sumie to można go dać na szybką sprzedaż, skoro mam tam Diego Lopeza. I jest nasz Diego Lopez. Dobra, Diego Lopez oczywiście pierwszy skład. On teraz będzie naszym golkiperem. Landra obronił długo, ale jego czas w końcu nadszedł. I gramy sobie sezon dla jednego gracza. Tutaj już o to mistrzostwo brakuje nam jednego zwycięstwa, żeby mieć te dwadzieścia punktów. Do końca mamy jeszcze dwa mecze, a więc sądzę, że będzie dobrze. Coś jest tutaj do zmiany. El Shaarawy. Ostatnio grał Francesco Totti, niech będzie El Shaarawy tym razem. Guardado to jest oczywiście pewniak. W środku pola też tam nic nie ma do zmian. Totti w sumie może grać jako napastnik, co nie? No dobra, może jednak nie będę go tam ustawiał. Dobra, gramy tak. Okej.
Tak więc jadziem dalej. Atletico Mineiro, czyli zmierzymy się z Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho. Gaucho, Gaucho, Gaucho. Legendarny. Bardzo fajnie, legendarny. Zawsze lepszy niż klasa światowa. Zachmurzenie wolę. Tak więc rozpoczynamy sobie to spotkanie. pięćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Mario Balotelli do Vidala. Ten przedłuża piłkę do Mario Gomeza i nie ma gola. To była dopiero pierwsza sytuacja w tym meczu. sześćdziesiąta pierwsza minuta. Ronaldinho Gaucho, Gaucho, Gaucho. Nie ma gola. Znakomicie broni Diego Lopez. siedemdziesiąta piąta minuta. No i może to jest ta akcja, która da mi bramkę. Balotelli. Balotelli niestety nie. osiemdziesiąta trzecia minuta, Mario Gomez, dośrodkowanie do Balotelliego, ale jest tam przy nim obrońca, popełnił błąd, Balotelli, Balotelli broni bramkarz i co? I Gomez jest! Jest bramka! jeden zero, trzy punkty.
Dziękuję bardzo, kończymy.
No dobra, mamy to mistrzostwo.
Dziękuję Ci, Włodku, za wspólny komentarz. Żegnamy się z Państwem.
Mamy też monety. No ale mecz był nudny, jak mundialowe spotkanie Nigerii z Iranem. Nie wiem, czy oglądaliście, mam nadzieję, że nie, bo to było straszne. O, twoje nagrody. cztery tysiące dziewięćset monet i jedna srebrna paczka. Yeah. Monetki wchodzą na konto. Zobaczymy, co będzie w srebrnej paczce. Pewnie na pewno jacyś znakomici zawodnicy, którzy na pewno wzmocnią mój skład, którzy będą strzelać masę bramek. Na przykład jedną bramkę ktoś może strzelić. To naprawdę bardzo dobry wynik. Ale akurat teraz coś się zawiesiło, nie wiem czemu. O, weszło mi od razu w puchary, też nie wiem czemu. Sklep, zobaczmy. Aktualizacja katalogu sklepu. Czekaj, czekaj, tak. Nie ma tak łatwo, nie ma wszystkiego od razu. Trzeba cierpliwości. Długo jeszcze? O, dziękuję. No i zobaczmy, srebrna paczka, tutaj tylko mi na tych kontraktach zależy, zależy i na treningach, bo właściwie piłkarze są do niczego, jak powiedzmy sobie szczerze. Och, jest jakaś gwiazda. Alan Kardec, piłkarz z ligi brazylijskiej. No i reszta to już nic ciekawego. Dobra, trzeba to wszystko posprzedawać. Szybka sprzedaż. Szybka sprzedaż. Najszybsza sprzedaż. Szybka.
I sprzedaż. Dobra, jeszcze tylko te dwie rzeczy. Już nie będę wył. Aloha Park Papa. No i jest tam nawet złoty kontrakt, dobra. To się przydać może. Nawet bardzo. I teraz kupimy sobie... Czemu mi się nie pokazują też te FIFA Points pod tymi monetami? Jako środek płatności. Dziwne. Zawsze były pokazane FIFA Points też. No dobra, bierzemy kolejną paczkę. Dobra. E A. Daj mi... Kogo ja bym chciał od ciebie? No Cristiano Ronaldo. Co? Dasz mi Cristiano Ronaldo? To dobrze. Patrzcie teraz. Jaka moc przekonywania. Dostanę Cristiano Ronaldo. No, zobaczcie. I Dier! No to on jest taki prawie jak Ronaldo. No prawie. Taka tam mała różnica, ale tak ogólnie to taki Ronaldo jest. Prawie. No ale Ronaldo. Dobra, jest Dier. Jego to już sobie wyślę na listę transferową. Co to jest? Kosić. Kosić, Kosić, Kosić. Kosić na szybką sprzedaż. Borini. Tak więc on gra w Sunderlandzie. Mam go w trybie mundialowym i dlatego mnie zastanawiało, gdzie gra. Okej, kontrakty. O, herb. Nawet bym sobie go zmienił. Ten, co mamy teraz, Interu Mediolan ma Bayer Leverkusen, ale jednak tego nie zrobię. Ten herb może mi się przydać na przyszłość. Żartowałem, sprzedam go. Signal Iduna Park tak samo. Strój Los Lille. Los Lille, yeah. Ligue jeden. Liga Francuska. Zinedine Zidane, Thierry Henry. Te sprawy. Jest, jest, do klubu wszystko. Bardzo ładnie. Good, good. C C jaja. No i już. Zagramy sobie jeszcze jedno spotkanie, a potem kupimy jeszcze jedną paczkę. Tak więc. Ultimate League. Jejku, to to nie są puchary. Ja myślałem przed chwilą, że to są puchary. Na początku jak mi tutaj się pokazało to. Dobra, Ultimate League. No chyba tylko to się najbardziej opłaca grać.
Tippen Ligen, bo tam są jakieś gówniane wymagania. No to gramy oczywiście w jedyny, najlepszy turniej, sezon, czyli Ultimate League. Tak jest, F C Ziemniak będzie grał z Ajaxem Amsterdam na początek. Za mistrzostwo otrzymamy pięć tysięcy monet. Za awans pięć tysięcy dwieście. Czyli za mistrzostwo jest mniejsza nagroda, ale pewnie dostaje się jeszcze jakąś paczkę. A więc będziemy się starali tutaj wywalczyć mistrzostwo. Edytuj wyjściowy skład. Wszędzie mam te rzadkie karty, tylko tutaj jest normalny złoty. Trochę to boli, bo nie wygląda to tak ładnie. Co ja chcę zmieniać? Czym ja chcę coś zmieniać? A no tak, Tottiego chcę w składzie. No. No, pięknie. Kultura pełna, prawda? Już, jedziemy dalej. Następny mecz. Jakie mam treningi? Na przykład taki trening sobie dać Balotelliemu, żeby był jeszcze lepszy. Podania, dribbling, obrona. Strzelanie, Mario! O, to w tym meczu wpadnie jakaś petarda. Zobaczycie. Ajax Amsterdam. O, no tak, ja mam strój Ajaxu. Tak więc sobie zmienię na ten drugi. O nie. Dobra, już nie jestem przekonany, że wpadnie jakaś petarda. Gramy z klasą światową. Tak więc rozpoczynamy to spotkanie, zobaczymy jak pójdzie. dwudziesta minuta, Mario Gomez, Gomez, Mario Gomez for distance and it's not a goal. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, Fischer, Fischer w polu karnym, Fischer, nie sam Fischer. I teraz De Jong i gol. jeden zero. Przegrywam. To nie jest fajne. siedemdziesiąta druga minuta, Gomez do Cuadrado, Cuadrado, piłka do Balotelliego, czy to jest szansa na wyrównanie Balotelli? Tak, to była szansa na wyrównanie, ale bramkarz po prostu sobie ten strzał tak po prostu sobie go wybronił. No i mamy siedemdziesiątą trzecią minutę, rzut rożny, dośrodkowanie i nie ma! Dobija i nie ma znowu! No i niestety nie udało mi się przegryźć przez obronę rywala, tak jak zrobił to wczoraj Luis Suarez w meczu z Włochami. No i mamy porażkę na sam początek nowego sezonu. Szkoda, szkoda. Trzeba się jakoś pocieszyć, prawda? A czym się najlepiej pociesza? Paczką, w której znajduje się coś dobrego. Może tym razem, proszę, znowu czekanie, aż to się załaduje, że mógł w końcu otworzyć tę paczkę i znowu się zawieść, że tam niczego nie ma.
A może właśnie tak specjalnie teraz mi coś dadzą. Żebym miał nadzieję, że właśnie coś można tam trafić. Zobaczmy. Pociesz mnie, gro. Po tej bolesnej porażce. No to czuję się pocieszony. Patrzcie, jakich mamy piłkarzy. O, Adrian Ramos. No przecież już zawodnik praktycznie Borussii Dortmund. Narzing. Narzing. Idziesz na... Na licytację, od razu ci tam wystawię, porównaj cenę. A no tak, nie da się porównać ceny. Co, co się stało z tymi rzeczami, co ja tam miałem? Pewnie poszły wszystkie do klubu. Szkoda. O Jezu, tutaj jest jeszcze jakiś Alex. Sprzedaj go. Okej, w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja wiem, wiem, że mam jeszcze coinsy, mógłbym kupić jeszcze jedną paczkę, ale chciałbym też zachować trochę coinsów jeszcze na następny odcinek. Tak więc żegnam się z wami, mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Do następnego razu. No i na razie.